Witajcie na kanale Krypto Pieniądze na Spokojnie, gdzie pokazuję Wam, jak zagonić Wasze kryptowaluty dla pracy dla Was. Teraz macie już to Ethereum, które chcecie sobie zagonić do pracy i jesteście w stanie to zrobić w świecie DeFi. Więc na początek proponuję coś łatwego, jak pożyczki AAVE. Wchodzimy sobie na stronę AAVE. Zaznaczamy sobie chain, na którym mamy nasze środki. W naszym wypadku jest to na przykład Arbitrum. Podłączamy sobie wallet. My używamy przeglądarkowego portfela, czyli MetaMaska. Tutaj podłączamy sobie nasze konto. Potwierdzamy. I teraz możemy sobie wpłacić Ethereum bądź zwrapowane Ethereum i już zarabiać sobie 2% rocznie. Może niedużo, ale lepsze 2% niż nic. Potwierdzamy transakcję. Potwierdzamy. Dodajemy do walletu token, który otrzymaliśmy. Jest to Arbitrum ETH, symbolizujący naszą pozycję na AAVE i ten token musimy sobie pilnować, nie przesyłać nikomu, nie dawać nikomu w powierzanie. Tutaj widzimy nasze odsetki. Tutaj jest nasze właśnie Arbitrum, które może służyć jako zabezpieczenie pożyczek. Więc jeżeli mamy ochotę, możemy sobie na przykład pożyczyć pod zastaw naszego Ethereum troszeczkę USDT albo bądź USDC, następnie zamienić to USDC na Ethereum i z powrotem wpłacić jako zabezpieczenie. Będziemy wtedy płacić jakieś 7% odsetek, ponieważ tu jest, będziemy płacić 9, ale dostawać będziemy 2, więc będziemy generalnie stratni 7, ale będziemy mieli jakieś 1,5 Ethereum, ponieważ pożyczyć możemy, tutaj jeżeli klikniemy, zobaczycie maksymalne LTV 93%, czyli jak macie 100 dolarów w Ethereum, to możecie pożyczyć 93% wartości waszego zdeponowanego Ethereum, czyli jeżeli mielibyście 100 dolarów wartych Ethereum, to pożyczacie 93 dolary USDC maksymalnie. Nie polecam tego robić, ponieważ zostaniecie zlikwidowani przy 95%, więc mała różnica w cenie i zamknie Wam tą pożyczkę, więc trzymajcie sobie w bezpiecznych przedziale na przykład 50% LTV, czyli jak wpłacacie 100 dolarów Ethereum, to pożyczcie sobie maksymalnie na przykład 50 dolarów. Wtedy za te 50 dolarów kupcie znowu Ethereum i dopłaćcie do pożyczki. Wtedy Wam to jeszcze bardziej obniży LTV, a będziecie mieli tak jakby 150 dolarów w Ethereum. I to w ten sposób tworzy się mini dźwignia. Aby wypłacić teraz nasze środki, klikamy sobie tutaj po prostu withdraw.
Możemy sobie wypłacić jako zwrapowane Ethereum albo niezwrapowane. Ja lubię trzymać oddzielnie zwrapowane od tego niezwrapowanego. Dzięki temu mogę sobie zawsze klikać max i nie boję się, że zbraknie mi nagle na opłatę. Jak widzicie, tu będzie 6 dolarów gas fee. Potwierdzamy. Jak widzicie, nasze zwrapowane Ethereum wróciło sobie tutaj, a nasze pożyczone na AAVE zwrapowane Ethereum jest 0. Jest to najprostszy sposób zarabiania w DeFi, dlatego też odsetki nie są za duże. Nie mamy ryzyka kursowego poza zwykłym Ethereum, które i tak byśmy trzymali na wallecie, a zawsze 2% nam gdzieś wpadną. Jeżeli przejrzymy sobie inne sieci, to zobaczycie, że Ethereum ma różne wartości. No, tutaj na przykład zwrapowane Ethereum jest po 1,95% rocznie na sieci Ethereum, na sieci Base z kolei możemy pożyczyć za 0,44%. A tak widzicie, rozbieżności potrafią być bardzo znaczące. Jak sprawdzimy sobie sieć Optimism, to na przykład jest 1,3%, a na Polygonie mamy 0,4. Więc jak widzicie, wygląda na to, że Arbitrum jest najbardziej opłacalne, jeśli chodzi o pożyczki, gdzie dostaniemy 2% rocznie. Są różne platformy na różnych chainach, które można sobie wyszukać, używając portalu DeFi Llama. Klikamy sobie Yield. Jak widzicie, tutaj mamy teraz różne wyświetlone projekty, protokoły, platformy na różnych chainach. Możemy sobie segregować według TVL-u. Zalecam ustawić sobie filtr, żeby minimum było jakieś 5 milionów na początek. Potem oczywiście możecie próbować jakichś mniejszych platform, ale z większymi kwotami nie zalecam. No i sobie wybieracie, jaka platforma Was interesuje, na jakim chainie i sprawdzacie, jakie tam obecnie oferuje APR na Wasz token. Jak widzicie, tutaj są różne APR-y podane, a jednak one nie zawsze są prawidłowe. Więc tutaj możecie właśnie sobie posprawdzać inne platformy, zapoznać się z tymi platformami, które są właśnie największe, bardziej wiodące na danych chainach i tam próbować deponować swoje środki. Zupełnie pasywnie one sobie leżą, nic nie trzeba z nimi robić, po prostu co jakiś czas sobie zobaczyć, czy nic się złego z platformą nie dzieje, czy nie odpływa za dużo środków. APR na tych platformach jest zmienny i regulowany przez rynek, w zależności ile osób chce na przykład brać pożyczkę, bądź ile osób zdeponowało jako zabezpieczenie daną walutę, tak te odsetki maleją bądź rosną. Ostatnio na USDC potrafiły być pomiędzy 7 na przykład, a 20%. Wszystko w zależności od rynku.